Co byś zrobił, gdyby coś dziwnego śledziło cię po zmroku i potem wróciło z tobą do domu w zeszłym roku około października? Coś zaczęło terroryzować mnie i moją rodzinę przez kilka nocy. Na początku myślałem, że tylko mi się coś przewidziało, jakieś dziwne rzeczy widziałem kątem oka, ale potem dwie moje siostry zobaczyły to coś na podjeździe, kiedy wynosiły śmieci. Obie wpadły z powrotem do domu, zatrzasnęły drzwi i przez resztę nocy siedzieliśmy w strachu, słysząc, jak to coś chodzi wokół domu. Kilka razy udało nam się je też zobaczyć przez okno. Wezwaliśmy policję, bo mieliśmy nadzieję, że to tylko jacyś idioci robią sobie z nas żarty, ale policjanci nie znaleźli żadnych ludzkich śladów, tylko odciski łap zwierząt wokół całego domu. Kiedy pojechali, poszliśmy spać. Znaczy się wszyscy oprócz mnie. Moje siostry ułożyły się razem w salonie, a ja jako jedyny spałem w swoim pokoju. I przez całą noc słyszałem, jak coś stuka w moje okno, jakby próbowało mnie zwabić na zewnątrz. Nie zasnąłem aż do wschodu słońca. Byłem przerażony. Następnego dnia mama i siostra okadziły cały dom szałwią i zrobiły jeszcze jakieś inne rzeczy, których już nie pamiętam. Dziś wieczorem poszedłem na spacer. Słońce już prawie zaszło, ale bardzo chciało mi się kawy, więc postanowiłem przejść się do lokalnego sklepu, wszystko po pięć złotych. To około trzydziestu do czterdziestu minut drogi, ale wiedziałem, że zdążę przed zamknięciem, bo już kilka razy tak chodziłem. Ledwo wyszedłem z podjazdu i zacząłem iść w stronę głównej drogi, usłyszałem warczenie. Pomyślałem, że to pies, więc szedłem dalej. Ale zaczęło mnie ogarniać dziwne uczucie, jakby coś mnie śledziło. Powiedziałem sobie, dojdę do parku i tam skręcę. Zgubię to coś na bocznych uliczkach. W międzyczasie pisałem do znajomych. Jeden z nich jechał z mamą i zatrzymali się przy mnie, pytając, czy nie podwieźć mnie z powrotem do domu. Byłem już prawie na miejscu, więc stwierdziłem, że pewnie ich samochód spłoszył to coś, więc powiedziałem, że nie trzeba, że prawie jestem u siebie. Przeprosili, odjechali i wtedy to się stało. Ledwo ich samochód zniknął z pola widzenia, odwróciłem się i zobaczyłem je. Stało tuż za granicą światła z latarni. Szare, twarz jakby ludzko-zwierzęca, ogromne, zapadnięte oczy, wściekły wyraz twarzy. Całe jego ciało było skulone, dokładnie jak żaba tuż przed skokiem. Poczułem potworny ucisk w żołądku i po prostu rzuciłem się do ucieczki. Biegłem jak szalony. Z dziesięciominutowego spaceru zrobiłem sześciominutowy sprint. Nie przestawałem ani na sekundę. Nie wiedziałem nawet, że się przewróciłem, dopóki siostra nie zauważyła, że mam całe spodnie od piżamy brudne i nie zapytała, co się stało. Wiem, że to coś wróciło za mną do domu. Nawet jak już byłem w środku, psy szczekały jak oszalałe i co kilka minut zaczynały od nowa. Nie wiem, co to jest. Potrzebuję pomocy. Nie jestem szalony, przysięgam. Po prostu nie wiem, czym to jest, ani jak się tego pozbyć. Proszę, jeśli ktoś wie, co to może być, albo jak się tego pozbyć, dajcie znać.